Prawda jest taka, że mógłbym zagrać na każdej pozycji. Normalnie daliby mi rękawice nawet do pielenia ogródka, takie do wyrywania chwastów i zagrałbym na bramce. Oddałbym wszystko za ten klub.
Kolejne trafienie padło w siedemdziesiątej drugiej minucie i warto było na nie czekać. Dośrodkowanie z rzutu rożnego przewrotką wykończył Szymon Zielonka.
Przywykłem do takiego grania, nie lubię prostej piłki grać. Lubię dać komuś siatkę czasami, wiadomo. Zabawa, to jest, po to jest futbol właśnie.
Przedłuża to dośrodkowanie Gębicki, piłka trafia do Zielonki i jest y, druga bramka dla Rozwoju Katowice. Wycofuje tą piłkę, jest Zielonka! I mamy wyrównującą bramkę dla Rozwoju Katowice. Rzut rożny dla Rozwoju. Przedłuża to Patryk Gębicki, jest Zielonka, Wiktor Skroch i mamy wyrównanie.
Tak, zdecydowanie. Wiedzieliśmy, że przyjeżdża do nas lider. No ale co, no wszyscy są szczęśliwi, kibice są szczęśliwi, piłkarze są szczęśliwi, trenerzy są szczęśliwi, święta też będziemy mieli szczęśliwe, no i chyba dobrze, o to chodziło.
Wiadomo, o co walczymy. Najwyższe miejsce w tabeli i awans do trzeciej ligi. Nic innego nie wchodzi w grę.